Witam, ciąg dalszy nagrania, ponieważ mi ktoś zadzwonił oczywiście i już mi przerwał całe nagranie, także tak. Wysokość maksymalna tej maszyny jest dwieście dwadzieścia centymetrów, tak? dwieście dziesięć, no powiedzmy dwieście, dwieście dwanaście, tak dokładnie. Ale tą belkę można, tą górny wrzeciennik cały, on jest tu regulowany i on może iść w dół jeszcze czterdzieści cztery centymetry, także przez to ona jest, no tutaj ten zakres się zmieni, bo tak to ona ma bardzo duży prześwit. Jeżeli teraz jeszcze nie jest na sam dół stolik, bo jeszcze zejdzie pięć centymetrów, no ale prześwitu jest ona teraz ma gdzieś siedemdziesiąt pięć centymetrów, może mieć prześwit pomiędzy stołem a wrzeciennikiem, także jest to naprawdę mistrzostwo świata. Stół ma wymiary siedemdziesiąt trzy na dwadzieścia jeden, przejazdu w X będzie miała dwadzieścia centymetrów, a przejazdu w Y ma, już to są maksa, prawie maksa, to jest już dwadzieścia, czterdzieści centymetrów ma w, w osi X. No dodatkowo oczywiście można wiercić jeszcze na tym dolnym stoliku. Stół, ten, ten stół jest ustawiony góra, dół oraz kręci się w koło, tak? Na tej kolumnie można go kręcić oraz podnosić góra, dół. A górny wrzeciennik można podnieść tak samo góra, dół czterdzieści pięć centymetrów oraz obracać go pod kątem, tu jest ustawienie kąta. Wyłączymy pompkę. A, pompka jest tu. No zapraszamy, bo warto. Maszynka jest jak nowa ze sklepu.